Spotykamy się w miejscu wyjątkowym, bardzo ważnym dla nas Lipniczan, Orawian, ale także spotykamy się, bo i sytuacja jest wyjątkowa. Promocja wspaniałej, pięknej książki Waleczne z gór. Książka o bohaterkach niezłomnych, walecznych, a jedną z nich jest przecież nasza Józefina Mikowa z domu Machaje.
To wydarzenie jest w tym wszystkim, co mamy zorganizowane na te 4 lata w ramach obchodów Orawa 2024, jednym z najważniejszych, ponieważ będziemy mówili o Józefinie Mikowej. Będziemy mówili o osobie, która dla nas Lipnicza, dla nas Orawian i dla Polaków, dla nas Polaków jest osobą bardzo ważną.
Kobieta, która potrafi przybliżyć losy kobiet, począwszy od zakonnic, aż po zwykłe kobiety, matki, żony, gospodynie, w sposób bardzo przystępny i w sposób, który naprawdę wciąga.
Ja naprawdę bardzo pokornie podchodzę do swojej pracy i ona by nie była możliwa, gdyby nie ludzie w małych miejscowościach, w małych ojczyznach, którzy znają swoje bohaterki dużo lepiej niż ja. No bo to jest dla mnie bardzo ważne właśnie, że miejsca, które opisuję, by doceniają to w jakiś sposób. To jest naprawdę dla mnie jako dla autora, proszę mi wierzyć, rzecz ogromnie ważna. I to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest taka, że cieszę się, gdy mogę mówić o waszych, czy też ja mówię o Orawie, ale też mówię o miejscach różnego rodzaju, o różnych miejscach na Podhalu, w Gorcach, Pieninach, gdy mogę mówić o tamtych bohaterkach poza tymi miejscami w całej Polsce, nie? Takie postaci współczesne, takie współczesne siłaczki były mi zawsze bardzo bliskie. Dzięki temu, że nawiązałam kontakty bardzo takie bliskie z ludźmi, którzy są właśnie związani z Muzeum Palace, tu szczególnie ciepło wspominam zawsze Lucynkę Galicę Jurecką, córkę kuriera tatrzańskiego i pana Jana Jarosza, kustosza tego muzeum, to się zaczęło dziać po prostu i to naprawdę, proszę Państwa, od razu mówię, to nie jest moja zasługa, że ta książka powstała. To jest zasługa tych, którzy mi w tym pomogli. W tych piwnicach Palace, gdzie byli więzieni ludzie, pisali przeróżne treści na murach, tak, Palace. I ona jako jedyna, ta dziewczyna 18-letnia ze Szczawnicy, łączniczka, prześliczna, mądra, bardzo odważna, Wyryła swoim wybitym zębem przez Niemców modlitwę. Brzmiała ona tak. Mamo, nie płacz, nie. Niebios przeczysta królowo, ty zawsze wspieraj mnie. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna. Zakopane, Palas, cela numer 3, ściana numer 3. Błażusiakówna Helena Wanda, lat 18. Siedzi od 25 września 1944 roku. Dotarłam do rodziny właśnie jej, co mi się bardzo, co było cudowne w ogóle. No i ta rodzina właśnie wspominała, że tak jak ją komuna przeorała później, to nawet Niemcy, ona przynajmniej twierdziła, jej nie przeorali. Więc no tak była dramatyczna nasza polska historia, że za wielkie bohaterstwo, takie bezgraniczne bohaterstwo, bo ta dziewczyna po prostu no, była wielką żołnierką, cichą, jednocześnie nieznaną, spotkało ją takie właśnie, takie zapomnienie troszeczkę, nie? To jest właśnie chyba nasza rola, żebyśmy krzyczeli o tych ludziach, krzyczeli o tych kobietach. Każda z tych bohaterek, każda z tych postaci miała jakieś koleżanki, przyjaciółki, niedoli, towarzyszki. I te kobiety po prostu się w jakiś sposób łączyły w taką kapitalną nić, czasem konspiracyjną, a czasem po prostu taką, no takich towarzyszek rzeczywiście niedoli.
Jak reagowały rodziny, kiedy pani próbowała poruszyć ten temat? Czy z chęcią wracały do wspomnień, czy było to dla nich tak trudne doświadczenie i tak trudne przeżycia, że raczej wolały pozostawić ten temat nieporuszony?
Właśnie gdy zaczynałam pisać tę książkę i mówiłam swojej przyjaciółce, góralce o tym, to ona powiedziała mi tak: słuchaj, to ci się nie uda. <laughs> Ja mówię, fajnie, nie? To wierzysz we mnie. Nie, nie, to ci się nie uda, bo nie będą chcieli z tobą rozmawiać, bo nie. No i właśnie nie, właśnie chcieli rozmawiać. Teraz pytanie, dlaczego? Może dlatego, że to już tyle lat minęło. Czas leczy rany. Może dlatego, że łatwiej mówić obcym o swojej przeszłości. Po prostu. Nie wiem, może dlatego, i tu mówię jako osoba wierząca, że może te kobiety chcą po prostu, żeby o nich mówić. Bo ja wierzę w świętych obcowanie. Nie mam innego wytłumaczenia, ale chcieli mówić i to były niesamowite, wzruszające spotkania.
Jakbym mogła prosić o właśnie kilka słów o tych zgromadzeniach zakonnych, bo te siostrzyczki również bardzo pomagały w czasie wojny.
No te siostrzyczki, drodzy Państwo, to było sierżant z cenzusem, siostra Eustachia, plutonowy z cenzusem siostra Armela, plutonowy z cenzusem siostra Wencjana, czyli Władysława Rusek właśnie, plutonowy z cenzusem siostra Witalisa, plutonowy z cenzusem siostra Zyta, Innymi słowy, zaprzysiężone żołnierki AK. Tutaj już nie była partyzantki w sensie <laughs> przypadku, tylko one były rzeczywiście żołnierkami zaprzysiężonymi, sercanki z Zakopanego. Do tej pory zresztą w szpitalu pracują. Ja tylko po prostu trafiłam na te siostry dlatego, że czytałam najpierw dostępną literaturę, która jest gdzieś tam właśnie na temat, no powiedzmy, walczącego Podhala. I trafiłam na wspomnienie właśnie, bardzo krótkie zresztą, ale takie dojmujące, no słynnego przecież dowódcy Palmricha. I tam właśnie było takie, no, parę słów o nich tak naprawdę. Co więcej, <laughs> niektórzy historycy myśleli, że ta Wencjana to w ogóle nie jest zakonnica, tylko to jest jakaś po prostu żołnierka, która miała taki pseudonim Wencjana, nie? Nie, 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 nic z tych rzeczy. To były rzeczywiście siostry zakonne, które były w AK. I no dlaczego miałabym nie napisać dwóch rozdziałów rzeczywiście takich zgromadzeniowych w tej książce, kiedy one były z gór? Mieszkały w górach, walczyły o wolność, więc to byłoby dyskryminacja, gdyby się tego nie opisało. I rzeczywiście to jest tak, że one się bały. No ale co z tego, że się bały? Działały, bały się i działały. Na szczęście Niemcy myśleli, że to są po prostu takie głupie panie w habitach i ich nie doceniali. I to mi powiedziała kiedyś jeszcze przy pisaniu sióstr z powstania starsza taka siostra Niepokalanka, powiedziała coś takiego, po prostu myśleli, że jesteśmy głupie. Ale gdyby teraz nas zaatakowali, to już by nas doceniali, nie? One opiekowały się generalnie rannymi w szpitalu naszpikowanym Niemcami. I w porozumieniu z AK robiły wszystko, żeby jak najwięcej naszych chłopców, ale nie tylko, bo też były kobiety więzione, które przyjeżdżały tam na podratowanie zdrowia właśnie z Palace najczęściej, po prostu były skatowane, ale jeszcze były potrzebne, wobec czego trafiali do tego miejsca, do tego szpitala. I one je po prostu, one robiły wszystko, żeby przedłużać pobyt, ale też umożliwiały ucieczkę i to było, tym ryzykowały najbardziej.
Zastanawiała się Pani, czy to naprawdę jest możliwe, to co przeszła ta osoba, czy to naprawdę jest możliwe, żeby tyle wytrzymać, tyle przejść i się nie złamać?
Nie. Nie, dlatego że, proszę Państwa, no jeżeli czytamy literaturę i mamy babcie nasze i dziadków i rozmawiamy z nimi, czy rozmawialiśmy, to przecież było jasne dla nas wszystkich, że jakby ten patriotyzm dawny, dawnych lat to było coś poza skalą dzisiejszego zrozumienia. Ale tak było po prostu. To byli inni ludzie, to byli wielcy ludzie i to byli ludzie, którym ja osobiście nie byłabym godna wiązać sznurówek, tak? Ale nigdy mnie to nie zdziwiło. Zresztą, no cóż, jak ja czytałam o siostrach, które rozbrajały bomby, to co mnie zdziwi, nie? <laughs> Właściwie nic.
Czy człowiek współczesny Zgnuśniały, egocentryczny, potrafi wyjść ze swojej skorupy i tak naprawdę zrozumieć to wszystko.
I ja mam nadzieję, drodzy Państwo, że nie będziemy się musieli przekonywać. Bo po prostu, cóż, możemy Bogu dziękować za wolność i za to, że żyjemy w takich, a nie innych okolicznościach. Natomiast myślę sobie, że gdyby z tamtymi ludźmi porozmawiać w 38 czy 39 roku na początku, to oni też by, gdyby poznali, próbowali poznać swoją przyszłość, to by też takich wielkich kwantyfikatorów nie używali zupełnie, tak? Ta historia ich zaskoczyła, ta historia była brutalna, oni w nią weszli, bo nie mogli postąpić inaczej, proste. Tyle, ja wiem, że powiem truizm, ale tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono. Ja nie wiem, jakbym się zachowała. Ja nie wiem, jakby się zachowały moje dzieci, ale mam nadzieję, żebyśmy się wszyscy zachowali, cytując inną postać Ingy, wszyscy jak trzeba, nie? To były piękne kobiety, to były kobiety z pasją, to były kobiety, które chciały się rozwijać w różny sposób, bardzo różny. Bo te postaci, oczywiście, one pochodzą no prawie wszystkie z gór, ale to są postaci uniwersalne. Ta wielkość, to bohaterstwo, ten dramat, ale też ta radość, bo tu jest bardzo dużo radości. One po prostu są takie jak my, tylko w innym czasie.
Kim jesteś, jeśli nie stajesz w obronie tego, w co wierzysz? No i tu właśnie wracamy do Mików.
I wracamy do Lipnicy.
<laughs> I wracamy do Lipnicy, bo też chciałam prosić o właśnie kilka słów, jaka była droga do Józefiny, jak to się właśnie stało, że ona, ta niezwykła heroina z Orawy, w tej książce zagościła.
No.
Mikowa ujęła mnie tym, że to była po prostu kobieta kochająca. To była kobieta kochająca. Ja właściwie chyba nie wiem, czy mogę więcej mówić, bo to mówi wszystko. Kochała męża, to dochodzenie do polskości to jest w ogóle coś niesamowitego. Przy czym zobaczcie też, co mnie uderzyło, że to była kobieta, która szanowała ludzi. My teraz się nie potrafimy różnić pięknie. No przykro mi, nie potrafimy się różnić pięknie. Ona potrafiła się różnić pięknie. I Za murami Monte to jest taka książka wspomnienia pani Wandy Kurkiewicz. Ja bardzo polecam, jeśli państwo nie czytali. Pani Jadzia to wiem, że czytała. <laughs> I przepiękna książka, przepięknie też napisana i właśnie jej świadectwo o Józefinie, no to mnie rozwaliło zupełnie na łopatki po prostu, tak? Ten opis na Montelupich, gdy ona właściwie siedzą w celi, straszliwej celi, która jest Dawną kaplicą, nie? I jednocześnie, za przeproszeniem, kiblem. I ona w tym wszystkim zachowuje tą godność kobiecą. A ta kobieta, ona właściwie o tym nie gadała i była, nie? To jest niesamowite. No i oczywiście to jest taki mój, no moja pasja osobista. Ja uwielbiam kobiety takie działaczki, aktywistki, dzisiaj byśmy powiedzieli, dzisiaj, prospołeczne, ale takie jakby przekraczające granice i taka awangarda. No przecież to była awangarda, absolutnie, znaczy razem byli, tak? Okej. Ale no ja jednak jestem <laughs> taka bardziej właśnie prokobieca, więc powiem bardziej o niej. Znaczy to, w jaki sposób ona traktowała ludzi, którzy byli, no mogła się, dziewczyna z bogatego domu, wykształcona, mogła nosa zadzierać, prawda? I co? Najwyżej uczyć dzieci czytać. Mogła to zrobić i spoko. No nic, nikt nie musi robić więcej niby. A to, co ona robiła, to przyjmowanie porodów, to pochylenie się nad starszymi. No, ja nie wiem, no macie świętą, drodzy Państwo, ale ja o tym, ja już chyba nie chcę o tym mówić, bo ja czuję, jakbym się po prostu mówiła, nie wiem, no tu taki elementarz Państwu mówię, Państwo doskonale to wiedzą, natomiast jakby jedyne, co wydaje mi się, mogę powiedzieć zupełnie serio, czy ważne jest, żeby młodzi wiedzieli, czytali i zrozumieli i żeby to w pewnym momencie nie, jakby pamięć o niej się rozwijała, a nie zwijała wraz z odchodzeniem ludzi, którzy po prostu no są starsi, tak, mówiąc wprost. Ale czy one wszystkie były wierzące, nie wiem, natomiast rzeczywiście tam są takie postaci, które ja jako osoba wierząca postrzegam jako święte. I na pewno jest to Józefina Mikowa i na pewno jest to Antonina Tatar.
I teraz podziękowania od wójta. Zapraszam na koncert zatytułowany Orawa Power, projekt Biełaso. Projekt ten poświęcony jest Mikom, zarówno Emilowi, jak i Józefinie, aby upamiętnić te wielkie postacie, bo jak już tu wójt wspominał, mamy przecież okrągłą rocznicę ich tragicznej śmierci. Projekt Biełaso, który zakończy się wydaniem płyty, a dzisiaj usłyszymy kilka utworów, które są jakby pierwowzorem tej płyty, która niebawem się ukaże. Zapraszam.
Gromadź w sobie wszystko, co dobre, co szlachetne, co z prawdy zrodzone i z miłości.
bo to buduje naszą przyszłość. Mnie za Polskę cierpieć słodko, a umrzeć lekko. Mnie za Polskę cierpieć słodko, a umrzeć lekko.
Roratami mgieł, muzyką hol, septem lasów, cisą połednia, raniejsym słoneckiem, robotnym ludem módl się za nami.
Królowo Orawy, módl się za nami. Królowo Orawy, módl się za nami. Królowo Orawy, módl się za nami. Królowo Orawy, módl się za nami. A, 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 a. Módl się za nami, módl się za nami, módl się za nami, módl się za
Bardzo dziękuję za zaproszenie tutaj na Orawę. Dla mnie to jest ogromny moment takiego podsumowania całego roku pracy nad książką, bo nie ukrywam, że Józefina Mikowa To jest taka postać, która utkwiła mi bardzo mocno w sercu. Zakochałam się w tej postaci. No i cóż, ja mogę się od Orawian jedynie uczyć tego, kim była i cóż, obiecuję, że to, co będę mogła i tak jak będę mogła, będę sławić tę postać po prostu poza Orawą, bo myślę, że to jest taka postać, którą powinna poznać cała Polska. Natomiast cóż, Orawian z kolei zachęcam do tego, żeby poznawali inne postaci, które są zawarte w tej książce. To są kobiety z krwi i kości, które walczyły za ojczyznę. Góralki z Podhala, z Tatr głównie, ale nie tylko, bo i z Pienin, i z Gorców, i góralka kliszczacka jest zawarta, i góralka spod Limanowej. Także myślę sobie, że to pokazuje wielość, te kobiety po prostu są na przestrzeni wieków troszeczkę zapomniane, a to, co my możemy zrobić, to o nich przypomnieć i po prostu liczę na Państwo, że będą Państwo poznawać te postaci i dalej o nich mówić. Dziękuję serdecznie.
Spotkaliśmy się dzisiaj na wieczorze promocyjnym książki Waleczne z gór pani Agaty Puścikowskiej. Piękny wieczór i bardzo ważna lektura dla nas Lipniczan, dla nas Orawian i ogólnie dla nas Polaków. Między innymi o Józefinie Machaj-Mikowej, naszej wielkiej Lipniczance, wielkiej Orawiance. Bardzo się cieszę i dziękuję wszystkim, którzy przybyli na to dzisiejsze wydarzenie, osobom z Orawy, ale i również spoza, wszystkim gościom zaproszonym. Dziękuję również serdecznie pani Karolinie i panu Darkowi za piękny koncert i przedsmak tej płyty, która za chwilę będzie wydana. Piękny wieczór i myślę, że ważny dla nas wszystkich. Piękny wieczór, który się na pewno zapisze na kartach historii Lipnicy, na kartach historii Orawy. Dziękuję.